Siemanka moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w następnym poradniku Call of Duty Advanced Warfare. Dzisiaj mam coś bardzo zaskakującego, wręcz prawie, że zszokowało mnie to trochę, także spędziłem jakieś 2 godziny nad tym, testowałem to przy różnych broniach. Jak wiecie, dzisiaj miałem zacząć rozmowę o najlepszych perkach w tej grze. Pierwszy mój perk miał być ten, na który patrzycie, czyli lightweight, lekka waga. No i co on powoduje? Opis pisze move faster, czyli poruszaj się szybciej. Moi drodzy, niestety te poruszanie się szybciej jest efektem bardziej placebo. Z tego, co zobaczyłem, puszczę dla was filmiki, pokażę dla was różnicę. Górne przecięcie będzie bez tego perku, dolne przecięcie będzie z tym perkiem, z dwoma różnymi broniami i poruszamy się tak. Biegniemy, idziemy w bok i idziemy w bok w czasie celowania. Moi drodzy, według moich wyników różnica pomiędzy mieniem a niemieniem tego perku jest 1/4%. Tak, moi drodzy, 1/4%. Bardzo mnie to zaszokowało. Nie spodziewałem się, że aż tak słabo będzie. Oczywiście jak grasz, no to wydaje tobie się placebo ten efekt. Wydaje tobie się, że o wiele szybciej się poruszasz, ale moi drodzy, ten perk jest bezużyteczny w dniu dzisiejszym. Po patchu może będzie lepiej. Chcecie, zobaczcie te filmiki. Użyłem to przy dwóch broniach, no bo myślę, filmik puściłem przy dwóch broniach, bo myślę może ok, cięższą broń wezmę, to większa różnica będzie w poruszaniu się. Niestety nie, moi drodzy. Widzicie, mam karabin maszynowy, ten BAL, który ma poruszanie się mobility 10 punktów i mam najcięższą broń w tej grze, czyli tego snajpera. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale on ma tylko 6 punktów poruszania się. Było zero różnicy, czy w tym lżejszej broni, czy w cięższej broni. No przepraszam, nie 0. 1/10 sekundy na 4 sekundy. Czyli to jest 0,2% różnicy szybkości. Następna rzecz szokująca, co była, że ruch z bronią o wiele cięższą niż z bronią o wiele lżejszą jest ten sam, identyczny. Przymierzyłem co do klatki jednej, wyszło identycznie ta sama szybkość. Także moi drodzy, w dniu dzisiejszym trochę ta gra jest połamana z tym, że cięższe bronie poruszać się jesteś w stanie tak samo szybko jak lżejsze bronie. Nie wiem jakim cudem, no ale możecie oglądać sobie klatka po klatce, zobaczyć ile wyniosło, co. Także no jest to coś, co w dniu dzisiejszym powinniśmy nie używać w takim razie.
Mam nadzieję, że wam to coś pomogło. Dla mnie dużo to pomogło, bo teraz tego perka nie będę używał, nie będę marnował sobie slotu na perka takiego, który nic mi nie daje. No ale dobra, moi drodzy, dzięki wam za oglądanie, dzięki za wasze views i za wasze komentarze. Na razie.